Cała gastronomia to jest o modzie. To, to, to nie jest tak bardzo o jedzeniu, tylko o tym, co jest hot.
R D C.
W Stanach restauracje y, mają jakiś lifting po sześciu latach. Albo się zmienia y, kuchnia, albo się zmienia wystrój, albo się zmienia właściciel. Taki standardowy wiek życia restauracji to jest sześć lat tylko. Nasze <laughs> są jakieś <laughs> bardzo długowieczne.
Dzisiaj ile masz restauracji?
Mamy pięć restauracji. Najstarsza w tej chwili to jest El Popo, które powstało w roku dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy, to tam na przełom.
Uwielbiam, uwielbiam.
To jest, to jest, to jest wyjątkowe miejsce, dlatego że ono y, być może nawet nie za naszą sprawą, ale od czasu do czasu wpada w jakieś szczyty popularności w związku z tym, co się dzieje w świecie, że w pewnym momencie zaczęła być modna salsa i latynoskie tańce, a potem Antonio Banderas zrobił jakiś kapitalny film.
Samo Sobotacos, prawda?
<laughs> Tak, są tako świetnie, tak.
Z szarpaną wieprzowi- wołowiną, wieprzowiną, ananasem, promowane przez ambasadę Meksyku notabene.
Dokładnie, dokładnie tak.
El Popo też grywa w serialach i filmach.
<laughs> Tak, a nawet w książkach Remigiusza Mroza.
Agnieszko, no właśnie, jaka jest definicja sukcesu według ciebie?
Wow!
Niełatwe, niełatwe to pytanie.
<laughs> Nie, nie, bo to bardzo szerokie i dużo możliwości, odpowiedzi. Um, a taka mocno dorosła osoba jak ja to chyba może mówić o poczuciu satysfakcji na finał. Czyli kiedy się spojrzy z perspektywy, to czy ta praca, którą się wykonało, była dobra, czy jesteś w stanie ją ocenić, że to było dobre. No i tak mam. Mam dużo satysfakcji z tego, co zrobiłam przez te ostatnie trzydzieści sześć lat.
Czyli osiągnęłaś sukces.
Bardzo jest mi trudno mówić takim otwartym tekstem, bo to trochę jak chwalenie się, a to nie jest e...
Albo inspirowanie innych.
<laughs> mój pierwszy sposób myślenia o sobie, e...
Haha.
ale że to się da, na pewno tak i na pewno warto do tego dążyć i na pewno e... nie. Chciałam powiedzieć, że, że warto mieć to w planie, ale ja nie myślałam o tym, że mam odnieść sukces. To nie to mnie napędzało.
Mhm.
Na, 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 napędzał mnie każdy dzień i każdy uśmiech gościa i to było ważniejsze. A potem dopiero przyszedł rozwój i coraz więcej restauracji i coraz lepszy wynik finansowy. To były pochodne tego, że ludzie byli zadowoleni, że to, co im oferowaliśmy, okazało się dobre.
Ty marzysz o tym, żeby wciąż rozwijać swoją sieć restauracji?
No nie, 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 nie.
Ale gdzieś tam masz jakiś pomysł?
<laughs> To ja mam oczywiście, znaczy myślę do przodu, jestem w takim ważnym momencie nowej definicji tego, co będę robiła. Tak jak wiesz, wspomniałam, restauracje są bardzo związane ze zmieniającymi się trendami, z modą, z wyborami młodych ludzi, a ja już ich nie czuję. Ja mam sześćdziesiąt lat.
No co ty? Nie wierzę.
Za chwilę.
<laughs>
<laughs> I to mnie no, napawa refleksją oczywiście, nie ma jak inaczej, ale też zmusza do tego, żeby wymyślić się na nowo, na ten drugi etap.
I to jest największa trudność właśnie dzisiaj, tak?
To jest bardzo ciekawe, to jest inspirujące, to, to jest pociągające. To, to, to nie jest... To, no wiadomo, że ani Marcin, ani ja no nie zasiądziemy w kapciach na bujaku, tak? <laughs> Nie ma takiej opcji.
Ale chcecie jakoś dotrzeć do milenialsów i do zetek, tak? Po prostu.
To już nie będę ja. To będą robiły nasze dzieci.
Twoje dzieci?
Znaczy Olga, Marcina, najstarsza córka, jest szefową zarządu i to ona teraz kreuje tę restaurację i ona czuje serce miasta, jak to bije i komu co się może podobać, żeby zawojować Warszawę znowu. Moje dzieci też są wciągnięte. Kajetan jest sommelierem, junior sommelierem jeszcze, ale bardzo wciągnął się w wina. Antonina zobaczymy. Na razie pracuje jako kelnerka dorywczo w czasie studiów. Natomiast dwie córki Marcina, Kaja jest szefową naszej cukierni i w środy na targu bułeczki drożdżowe <laughs> w wersjach zarówno słodkich, jak wytrawnych są po prostu nie do pobicia. To jest, to jest, to jest mm, najlepsze.
A jadłem, jadłem, kiedy nagrywaliśmy kiedyś materiał do telewizji polskiej i nie wiedziałem, że to jej autorstwa. Rzeczywiście warte skuszenia się.
A ponieważ my jesteśmy z Lublina, to robimy też cebularze. Kajka robi cebularze, no więc cebularze na tisz. <laughs> Najlepsze w mieście. E, a najmłodsza córka Marcina zajmuje się naszą komunikacją, marketingiem i, i też się bardzo pięknie w tym rozwija, więc my nadal jesteśmy firmą rodzinną, i, ale właśnie to może się dzieje i to jest bardzo cenne, że jest różnorodność, że myślimy o tym, że są starzy i młodzi, i dziewczyny, i chłopaki i mamy o co się spierać, mamy, możemy mieć różne obrazki tego. To jest, to działa.